Szkoda, że nie znają prawdy.
Siemanko, witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Jurny gieroj, a ja witam was już w siódmym odcinku z gry Star Wars Jedi: Upadły Zakon. Jak widać, jesteśmy na nowym, nowym totalnie terenie. No jest tutaj trochę mrocznie, ale bardzo, bardzo ciekawe jest ukształtowanie terenów, jest woda. Zazwyczaj jak wpadaliśmy w wodę, to ginęliśmy i wracało nas do poprzedniego miejsca. Ale jak widać, możemy pływać. Możemy pływać i woda jest bardzo ładna w tej grze. Ja zawsze zwracam dużą uwagę właśnie, jeśli chodzi o wodę.
Hej, Greez, zajęty?
No, próbowałem obejrzeć. Wiesz co, nie jestem zajęty, nigdy.
O.
Więc trzeba ci czegoś?
Stoję przy dwóch rozbitych statkach. Chyba nie tylko tobie wiatr dał się tutaj we znaki.
Hej, dopiero teraz to pojąłeś? Gdzieś ty się uchował? Przecież lepszych ode mnie nie ma.
No, tak, chciałem powiedzieć dzięki.
Wiesz, no, nie ma za co, młody, ale muszę lecieć. Mam sprawę, więc na razie.
No, trochę dziwny dialog. Ciekawe, co on tam ukrywał. Jakoś tak dziwnie to zabrzmiało wszystko. Może coś ukrywa przed nami. Cholera. Myślę, że prędko się nie dowiemy. I te szczury wyskakują. Zobaczcie tylko. Ja pierdzielę, no. Dość was. Ja jeszcze jeden. Na szczęście, no, chciałem powiedzieć, łatwo padają, ale ten zaatakował mnie swoim wyjątkowym atakiem. Tego sobie zaraz zaatakujemy. Już z nim miałem okazję walczyć, ale jeszcze raz się z nim zmierzymy. O, ten też ma swój unikalny atak. Uuu, cholera, ale mu żeśmy dali w łapie. No dobra, usiadł sobie ładnie, normalnie jak dzieci w żłobku. <laughs> No dobra, lecimy sobie na górę, już się nie przejmuję tym szczurem. Zobaczymy, co tutaj kryje ta pieczara. O, jakieś światełka. Co tutaj jest? O kurde, to są te młotki, nie wiem jak to nazwać. Te wielkie przesuwające się młotki, które mogą zrobić niezłą krzywdę. Ja jeszcze nie miałem okazji wpaść pod ten młotek, ale mieliśmy misję w poprzedniej lokacji. I tamte młotki były naprawdę potężną rzeczą, która może nam zrobić niezłe kuku. Ale na szczęście te są wyłączone. Prawdopodobnie w późniejszym etapie będziemy musieli tutaj wrócić i to ogarnąć. Ogólnie taki minus tej gry mi się trochę nie podoba. O, miałem okazję go z góry zaatakować, ale jakoś nie zdążyłem, nie wstrzeliłem się.
Dobra, ja mówiłem o tym, że... Ta gra ma właśnie jeden minus taki, że tutaj będziemy musieli się wracać w różne rejony, które już przeszliśmy. Myślałem, że po prostu cały czas będziemy przesuwać się ku przodowi, będą nowe lokacje, będą nowe wyzwania, nowi przeciwnicy, nowe umiejętności.
Sonda szpiegowska. Obserwują nas.
No dobra, tutaj też są nowi przeciwnicy, bo jeszcze jej nie miałem. A, była raz tylko, tam jakiś czas temu, ale teraz widzę, że jest ich więcej, o proszę. I to jest właśnie trochę słabe, że trzeba się co jakiś czas wracać do jakiejś lokacji. I to zajmuje czas, bo wiecie, musimy na przykład przebyć tą samą drogę, którą już przeszliśmy, żeby wrócić na przykład na statek z powrotem, bo to statkiem właśnie się będziemy z planety na planetę przemieszczać. No zobaczymy. Ja będę chyba wycinał właśnie te drogi powrotne, bo tam nic ciekawego się nie wydarzy, więc wy tego nie odczujecie, natomiast ja grając, no to na pewno czasowo oraz potem przy obróbce materiału będę musiał się nad tym skupić. Ogólnie kiedyś grałem w Star Warsy jeszcze naprawdę 15, może 10 lat temu, jak byłem naprawdę małym, małym chłopcem, to już miałem komputer i sobie coś tam grałem. I były to Star Warsy właśnie, a Jezu, już nie pamiętam, nie przypomnę sobie nazwy, ale właśnie były te latające sondy. I to już było w pierwszej misji, w pierwszej lokacji. I teraz mi się to przypomniało. Ale wtedy miałem
Dowódca zginął od świetlnego miecza.
wrak Venatora, rozbitek, martwy klon, który przeżył katastrofę okrętu. Wszystko wskazuje na to, że został zabity mieczem świetlnym. Okej, czyli ktoś tutaj musiał być. Jakiś Jedi. I to chyba taki, który jest dobry, bo myślę, że jakiś Jedi z czerwonym...
Trzeba prądu.
O dobra, tego chyba raczej sobie nie otworzymy, bo brakuje nam umiejętności. Natomiast jeśli przyjrzę się kablom, tam biegną te kable, ale to chyba nic mi nie da. Będę musiał tutaj przyjść w przyszłości, jak już zdobędę jakąś umiejętność dawania prądu, czy coś w tym stylu. Sami słyszeliście przed chwilą. Potrzebujemy prądu. No dobra. Lecimy. Te sondy, mam nadzieję, że nas nie zabiją. One są słabe. Najgorsze jest to, że ciężko jest je zniszczyć, bo unoszą się w powietrzu. Tylko możemy odbijać ich pociski, tak naprawdę własną bronią ich niszczyć. Wejdziemy sobie jeszcze tutaj, bo widzę, że jest jakaś miejscówka. Aha, mamy jakieś tutaj No nic tu nie ma, kompletnie nic. Po prostu tak o. Arena mała taka. Tyle. Myślę, że no i tu będziemy musieli wrócić. Nie wiem kiedy, ale kiedyś. O ty cholerniku, trafiłeś mnie. Ale powiem szczerze, że ten. Podobne są te potwory do tych, które występowały w Wiedźminie trzecim. I tutaj ta walka jest słabsza. Wiedźmin naprawdę to jest majstersztyk, jeśli chodzi o walkę z potworami. O całokształt w ogóle, o te potwory, to wszystko naprawdę świetnie tam to wygląda. O, i tutaj też mamy jakąś blokadę w postaci laserowej ściany, tak to się nazywa. Myślę, że tacy prawdziwi fani serii mogą mnie poprawić. Ale wygląda jak laser. No dobra. Ja się zabieram za powrót w takim razie, bo wszystko mamy poblokowane. Musimy tutaj przyjść, jeśli nie za jeden odcinek, to może za dwa, no nie wiem, zobaczymy. Ja tymczasem się udaję w podróż powrotną i zobaczymy się już w miejscu, które będzie ciągnęło w przód z kampanią i w głównym wątkiem fabularnym. 13. Okej, właśnie wychodzimy sobie z naszych podziemi. To jest to samo miejsce, w którym byliśmy na początku, gdy zaczęliśmy właśnie misję w tej lokacji. No i jak widać mamy... O cholera, to jest jakaś strzelanina.
Kal, ostrzeliwuje nas maszyna krocząca, nasza broń nie działa.
To on? Niech ruszy tutaj swój tył.
Ej, co on nas popędza?
Już idę, trzymajcie się.
My tutaj lecimy z pomocą, a on do nas, kurde, żebyśmy ruszyli swoje 4 litery. No, Jesus. Łoimy mu, kurde, skórę, czy cokolwiek on tam ma, nie wiem, blachę. No, to eksploduje i kolejna seria. O cholera, cyknął mnie. Pokopał mnie cholernik. Chciał boleć, ale długo się nie nacieszył. A AT-ST pokonany. O, ty skurczybyku. Oj, biedaczek. Nie umiał strzelać z pistoletu, tylko umiał kierować maszynami. Ech, biedactwo. No dobra. Ładnie, ładnie wykonana maszyna. Całkiem fajnie, naprawdę ciekawie to wygląda. Gdzie jest to wejście? Tutaj, dobra.
No i wbijamy.
Dobra robota, młody. Niezły z ciebie zawodnik. <laughs> Powiedz, że ta wizyta miała jakiś sens.
Znalazłem grobowiec mędrca Zeffo. Na pewno używali mocy.
Tajemnicza, zaginiona wielka cywilizacja władających mocą. Nic dziwnego, że Cordova dostał takiej obsesji. Masz coś jeszcze?
Przed zniknięciem Zeffo udali się na planetę Kashyyyk.
Kashyyyk.
Cordova znał się z Łukim Tarfulem. Może go znajdziemy.
Kashyyyk, wiesz, tam jest naprawdę źle. Imperium mocno przycisnęło biednych Wookiech.
To szykujmy się do walki.
<laughs> Oj. Ten gość to już jest za stary na takie bitki.
Widzę, że pasuje ci to życie.
Za to my młodzi gotowi do walki.
Po akcji z maszyną kroczącą jesteś pewniejszy. No, jak tam? Trzymasz się?
Znaczy z mocą?
Tak jest, z mocą. Mówiłeś, że czasem przytłacza.
Jak widać, jeszcze żyję. Nie chcę o tym gadać.
No cóż, rozumiem. I to doskonale.
Czemu przestałaś używać mocy?
<laughs> Znów to pytanie.
Gdy ruszyła czystka i gdy klony zaczęły zabijać, ukryłam się z padawanką i kilkoma adeptami, ale to nic nie dało. Patrol imperialny już prawie odkrył naszą kryjówkę, więc chciałam odciągnąć go od mojej padawanki, Trili. Została tam z najmłodszymi, a mnie złapali. No i torturowali. Chcieli wiedzieć wszystko o innych i ilu zostało, ale najwięcej chcieli wiedzieć o Cordowie. Gdzie go szukać?
Ale uciekłaś.
Tak, podczas buntu w więzieniu. Była okazja, więc ją wykorzystałam. Prawie mnie złamali. I nie jestem już taka jak kiedyś, Kal.
Ta padawanka. Przeżyła to?
Nie. Dlatego nie możemy zawieść. Pozwolić, by poświęcenie naszych najbliższych poszło na nic.
No cóż. Poważna sprawa. Myślę, że ja już się mógł doczekać, aż odnajdziemy jakiegoś z właśnie Jedi. No cóż. Padawanka Cere. Cere podzieliła się strasznym wspomnieniem. W trakcie czystki Jedi została pojmana przez Imperium, poddano ją torturom, zdołała uciec, jednak jej poddawanka nie miała tyle szczęścia. No o tym już słyszeliśmy.
A,
Mamy tego krótki wpisik. Przejdźmy się po pokładzie i
Wszystko gra?
Super.
zobaczymy, co tutaj można od nich się dowiedzieć.
Korzystam z ciszy i spokoju.
O, na stolik pójdziemy. Zobaczymy, bardzo dużo ulepszeń miecza zdobyłem. Zobaczmy właśnie, jak to się prezentuje. Kolorek. Pomarańczowy. I tam niebieski bierzemy. Emitery. Tylko jeden? Wydawało mi się, że znalazłem dużo większą ilość tych emiterów i innych części. Aktywator. Wiecie co? Jakieś to jest takie zbyt kolorowe. Musi miecz świetlny być taki właśnie bardziej metalowy, taki bardziej, wiecie, kosmiczny, a nie taki kolorowy, taki badziewny, jakby z chińskiego bazarku. Ciężki wybór, ciężki wybór. Niech będzie może to, chociaż to jest takie brzydkie, jak w rowerze macie te takie kierownice, nie? O, ten jest taki fajny, matowy dosyć. Ten to jakiś brzydki, jakby szpitalny. Dobra, ten matowy jest super. Nie, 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 jednak nie. Ciężko się zdecydować. Dobra, biorę to. No, niebieski tym razem. Jeszcze sobie będziemy zmieniali kolory. No dobra, teraz będziemy lecieli na jakąś planetę.
Martwa natura.
Martwa natura, no ale tutaj nic nie ma, no to trochę to jest takie dziwne, że tutaj nic nie ma, ale dobra, no nieważne. Myślałem, że coś urośnie przez czas, jak nas nie było. Ale jak widać, chyba nikt tutaj niczego nie podlewał.
Cordova ukrył zapasy na całym Bogano. Warto by było po nie wrócić.
Aha, żeby wrócić na tą pierwszą planetę. No tak, no dobra, zobaczymy. Zobaczymy, co tam piszczy. Tam było parę rzeczy, których nie mogliśmy zrobić. Sprawdźmy to, cholera jasna. Jeśli mówię, żeby tam polecieć, to znaczy, że trzeba tam polecieć.
Nigdy nie mówiłaś, jak zostałaś Jedi.
Zostałam odkryta przez poszukiwacza za młodu. Zabrał mnie na szkolenie do świątyni.
A tak, poszukiwacze. Nie ma drugich takich jak oni.
Nie masz pojęcia, kim są poszukiwacze, co?
Zielonego. Poszukują czegoś?
Tak. To Jedi, którzy odnajdują dzieci wrażliwe na moc. Takie jak te z holokronu. Też to robię.
Wow, wow. Wiesz, co to oznacza?
Nie odkryłam Kala, jeśli to masz na myśli.
Nie, to oznacza, że też nim jestem.
<laughs> Masz rację.
O tak, poszukiwacz Greez. Siadaj, młody, pora na lądowanie.
No właśnie, musimy usiąść, bo inaczej nie wylądujemy.
Ogólnie brzydkie wnętrze ma ten statek, jeśli chodzi o kokpit sterujący. Znów jesteśmy na Bogano. Ale się kręci śmiesznie ten statek. A myślę, że tak się przekręca do lądowania, ale widzę, że przy lądowaniu on znów pionowo się ustawia. Dziwne. Taka animacja. Okej, znów tu jesteśmy. Znów to tutaj jest tak kolorowo, że aż oczy mnie bolą. Okej, i co? Aha, też jest coś poblokowane, zablokowane, czyli jeszcze jest za niski poziom u nas. Nie mamy odpowiednich umiejętności. A za to tutaj jest coś, co nie zebrałem, a mam okazję to zrobić. Tylko zaraz, gdzie to by było? To tam muszę gdzieś... Zaraz, jeszcze raz. Nie, to będzie gdzieś... Aha, tutaj zeskoczyć? Dobra. O kurde!
BD-1, tutaj.
O Jezu, myślałem, że nie doskoczę. O matko. A, wejdziemy sobie tu i potem prosto i chyba wiem, gdzie to jest. Tam były takie jakieś żuki czy coś takiego. Takie dziwne robaki, kurde. Zaraz się okaże. Kurde, za nisko skacze ten nasz Jedi. Tyle ma mocy, tyle umiejętności, ale skoki to ma naprawdę słabe. Uuu, bolało. Nie wiem, nie wiem. O kurde, ty spryciarz jeden. Ty, co jest? No, i tak to ma być. Te są tak ohydne, kurde, masakra. Tak ohydnego dziadostwa jeszcze żem nie widział. Prawie tak ohydne jak jakieś tanie parówki z hipermarketu. <laughs> Dobra, wskakujemy na górę. A nie, mam tutaj wyjście. Tutaj też nie ma żadnego ten, ale tutaj są te. Do Matrixów, dobra. Robimy sobie Matrixy. No i tutaj będziemy musieli chyba zejść. Jeszcze nie wiem, wejdę na górę na chwilę. To będzie tu. Co tutaj? O nie! Do niego doskoczę? Chyba nie. Chyba to z nim to bym nie chciał walczyć. Niech tam sobie odpoczywa, czy co on tam robi. Dobra, trzymamy się. Ciekawe, co właściwie tutaj znajdziemy, skoro ta babeczka powiedziała, że jest tutaj jeszcze parę ciekawych rzeczy.
Jesteś tam?
No kurde, złaź. Coś się zacięło.
Nigdy się tak nie cieszyłem na widok skrzyni.
O, coś jest tam z boku. Tylko jak tam dojść, cholera jasna.
Pasuje. Dzięki, BD.
No bierz to, bierz to, już się nie przyglądaj. Dawaj, dawaj.
Zbiornik nas tym, zdobyto. No tak, ja z tego rzadko korzystam. I co to jest? To jest tylko tyle? Że możemy sobie wskoczyć? Ej, słabo, słabo. Trochę strata czasu jest, że tutaj przyleciliśmy. No nie sądziłem, że tak to będzie. No tutaj to już się miałem okazję szwendać, to już tutaj nie będę szedł. O, ale coś tutaj jeszcze jest. Przy samym statku. Ja dziękuję. Mogłem jakoś lepiej się przyjrzeć tej mapie. No dobra, spróbujemy wrócić. Nie, tu nie wskoczę. Boże, jakie to jest ułomstwo. Naprawdę ułomny jest trochę ten Jedi. Zamiast tam wskoczyć, to ja bym chyba tam wskoczył na żywo. No może bym nie wskoczył, ale kurczę, no trochę bym potrafił, bym wskoczył, a ten Jedi tego nie potrafi, no. Ale tutaj to się nieźle wspina, to nie będę narzekał. Chociaż tyle dobrego z tego gościa mamy. <laughs> Nie wiem, czy ten robocik, który siedzi na plecach, go przeciąża, czy co. Dobra, wskakuj. Hop. Dobrze. Tu droga powrotna jest prosta. Tutaj robimy skok. Ja pierdzielę, ale to jest zrobione. To wygląda, jakbym nie miał spaść w dół, a potem się okazuje w ostatniej chwili, że się łapie tego rantu i wchodzi na górę na szczęście. Dobra, wchodzimy tam na dół, zobaczymy, co tam się dzieje.
O, cześć mały.
Co to jest?
To taka sama sfera i gniazdo jak na Zeffo.
O nie.
Do czego służy?
Się umęczyłem z tymi sferami. Siedzi sobie, nie ucieka, wow. Interakcja.
Znajdziemy ci dom.
Boże, kiedy jest przerażony. <laughs> Co to tak wyskoczyło? Boże, jak to chodzi dziwnie, jak jakaś kura ma nogi. Dobra, to chyba uciekło, tego nie dogonimy. Tego nie wiem, co to jest, małpiszona, czy tam jakaś stworka, nie wiem, jak to nazwać w ogóle. Jakby to szturnąć. Na pewno musimy to odepchać.
Chyba sobie tak, pełne to... Kurde. O, tak. I potem tak tu w bok. Hop. O, dawaj, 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 dawaj. Jezu, za pierwszym razem się udało, na szczęście. W sumie raz grałem kiedyś w kręgle, więc może to dzięki temu.
Dzięki temu nikt nas nie zatrzyma. Proszę.
Znów to dziadostwo. Przepraszam bardzo, ale o co tu chodzi? Przylecieliśmy tylko tu po to, żeby wziąć dwa stymy, których i tak nie używam? Oj, następnym razem chyba będziemy kierować się tylko wątkiem fabularnym, bo to jest przesada. Zbiornik na stym. Taka luźna eksploracja, no to nie jest zbyt interesująca. No cóż, wejdziemy do statku i zobaczymy, co dalej. Niech mnie coś zaskoczy. Bo na razie ta gra na początku z przytupem pokazała, że jest naprawdę ciekawą historią. Taką o kinowych naprawdę jakości, o kinowej jakości.
BD-1, tutaj.
Natomiast teraz tak trochę, no, trochę słabiej trochę. Jeszcze na koniec bym z chęcią zobaczył mapę, czyli jeszcze czegoś nie ominąłem, tak dla własnej tej. Nie, niczego tutaj nie ma. Żadnych pomarańczowych punktów oprócz naszego statku. No dobra, z czystym sumieniem mogę stąd lecieć. Oczywiście, że wątek fabularny, czyli Kashyyyk.
Dokąd teraz, Cal?
Dziwna nazwa tej planety, ale nie mi oceniać.
Pewnie ciężko było patrzeć, jak giną przyjaciele. No wiesz, czystka i w ogóle. No co, rozmowa o tym powinna pomóc, nie?
Tak, było trudno. Ale trzeba się z tym zmierzyć, a nie zapomnieć. Musimy pamiętać błędy przeszłości i robić wszystko tak, aby już nigdy się nie powtórzyły.
O, święte słowa. Już nigdy
Czyżbyś nie była pewna, że wszystko się ułoży?
Nie jestem, dlatego adaptacja jest kluczowa.
nie przylecę na planetę, na której będę tylko szukał jakichś stymów.
Czy chodzi o działanie, czy o ideę? Musimy być gotowi na zmianę.
Oczywiście jestem gotowy na zmianę, żeby nie przylatywać na te planety i podążać się tylko i wyłącznie wątkiem fabularnym. Tego się nauczyłem.
Zaraz wyjdziemy z hiperprzestrzeni. Siadaj.
Naprawdę jestem zawiedziony podpowiedziami tej byłej Jedi. Najpierw powiedziała nam, żebyśmy tutaj przylecieli, a potem...
Wow. Powiedz, że nie będziemy się przebijać.
Ach, szkoda.
O, tylko w ostateczności. Ustawiłam transponder tak, by nadawał imperialne sygnały. Hej, Greez!
Tak?
Kontrolujmy sygnaturę energetyczną i się nie wychylajmy.
Jak na pracę, bez spiny. Nie potrzeba mi dodatkowych rąk. Po prostu skup się na skanerze, dobrze?
O Boże, jakie nerwowe to dziadostwo karłowate.
Dobrze, w porządku.
Ja dziękuję, panie.
Niczego nie widzę.
Chyba skupili się na czymś na powierzchni. Droga wolna.
No. Myślałem, że już do nas będą strzelali czy coś, ale na szczęście mieliśmy szczęście. <laughs> No ładnie, ładnie. O, i to mi się podoba. Już mi się zaczęło podobać. Już się ta na dobre tory ta gra ustawiła, bo naprawdę prezentuje mi bardzo ładny tutaj O krajobrazy.
Kiepsko to wygląda.
Imperium niszczy Kashyyyk dla jego zasobów naturalnych. Łukik zniewolono lub przesiedlono.
Brzydkie słuchawki oni mają, jak takie nowoczesne czasy, taka wysoka technologia, a słuchawki mają takie jakby z Biedronki. To akurat lipa.
Mało brakowało, młody! Nie miałeś przypadkiem pilnować monitorów?
Partyzanci, Łuki i przybysze atakują imperialny konwój.
Zbliżają się do nich maszyny kroczące.
Może Tarful tam jest?
Tarful może być wszędzie, nawet w piachu. My też tak skończymy, jeśli wplączemy się w tę walkę tam na dole.
Ej, tam pani.
Nie mamy innego wyjścia, a oni zginą bez naszej pomocy.
Więc jaki masz plan?
Sabotaż. Znam maszyny kroczące z braki. Przechwycę jedną.
O!
Ha, patrzcie na niego, wojny klonów mu się przypomniały.
Kapitanie, podleć do tych maszyn.
Czekaj, co?
Słuchaj, te maszyny transportują żołnierzy, więc jak się dostaniesz do środka, bądź ostrożny.
Greez, stalowe nerwy, da wam mały pokaz.
Hej, mam prośbę. Nie daj się zabić.
Ale nie mogę patrzeć na ten wzrok tej babinki, tej Siri, czy jak ona się nazywa.
Wezmę to sobie do serca.
Jest przerażający.
Dobra, jak chcesz skoczyć, to teraz albo nigdy.
I na miejscu Kala skakałbym bez zastanowienia, żeby tylko od niej się odwalić.
Gotowy na kąpiel, Mili?
No i to mi się podoba. Jest akcja. Zaraz no. Jeszcze Kal i będzie git. No, długo nie musiałem czekać. Tu przynajmniej jest chyba cieplej, bo widzę w tej wodzie... O cholera. O, i to mi się podoba.
Jesteś gotowy?
Trzymajcie się. Cześć.